Ej, ej, chłopaki, jest krytyczna sytuacja.
Ale Fortnite fajnie. No co się dzieje, stary?
Ej, jaki Fortnite? Jaki Fortnite?
Ej,
Tylko.
ale sobie dzisiaj nie kupiłem Renegade Raider na moje ostatnie pieniądze. No mów, mów.
Miałeś to wydać na czołgi.
Co?
No,
O nie. O nie, szybko na zwiady, chłopaki, na zwiady trzeba.
To jest nasza nowa baza, dobra.
Dobra, widzowie, w ogóle widzowie, witam was u mnie na kanale. Barty też teraz nagrywa. Zostawcie suba i lajka, w ogóle koszmarna wojna. Trzeba szybko jechać. Dobra, chłopaki, wsiadajcie do samochodu, do mnie, nie można.
Ja do helikoptera, ja do helikoptera.
Dobra,
Jest krytyczna sytuacja.
Dobra,
My będzie, ej, nie Barty, Barty, ty leć w powietrzu, my będziemy tego. Barty, ty leć w powietrzu, my lecimy samochodem. No, pani Fer, czekaj, dobra.
Dobra.
Sorry, nie, sorry, wygrałem tylko ja ty chipsa i ja zjadłem.
Lecimy. A. Dobra, otworzyłem nam bramę. A, dobra, czekaj, jedziemy. Ui.
Ja już wyleciałem, jest tylko
O,
Dobra, ty jedź, ty jedź, dobra.
mgła.
Jedziemy, jedziemy.
Śnieżynka!
Rozwijaj się zaraz.
Let's go!
Jedziemy tam w ogóle jacyś ludzie. Niech oni się chowają, przecież wojna jest.
No, oni są pijani po prostu.
Właśnie, ale się rozbiłem.
Oni są pijani może.
Ja mam, jak widzicie, przyszykowaną już broń i tego.
Ała.
Dobra, ty lecisz tam, ja jadę tu, dobra? Ty, Fanifer, jedź tam, ja jadę tu.
O,
Dobra.
Ej, ja się rozbiłem.
no, o.
Auć.
Jak to się... Gdzie? O nie, ej, szybko szukajmy Bartiego, a nie,
Jedź,
Ała!
Fanifer.
Ała, moje koło wypadło.
jedź tam na lotnisko, tam się rozbiłem.
Ała.
Gdzie? Gdzie się rozbiłeś?
Na lotnisku.
Ja się też rozbiłem.
Lotnisko, dobra, jedziemy.
Ale jadę.
Jadę na lotnisko. Jadę.
Poczekaj.
Ej, a czemu idealnie tutaj na przystanku jest logo wojny?
A,
Tutaj na przystanku.
co się dzieje, Fanifer?
Nie wiem.
A,
No nie moje auto, patrzcie.
Jedź na przystanek koło wojska.
Gdzie?
Koło, jedź tym, koło przystanek koło tego.
Nie,
Jedź na przystanek koło lotniska.
No, dobra, widzę to. Jestem na przystanku koło lotniska.
poczekaj.
Widzisz mnie?
Poczekaj.
Widzę. Ej, patrz, tu jest wojna na tym.
Barty!
Ej, co to jest?
Barty! Szybko wsiadaj do samochodu! Wsiadajcie, szybko, szybko, wsiadajcie!
Helikopter się rozbił.
Ej, jedziemy! A!
O.
Strzały! Strzały, słyszycie to? Strzały!
Słyszę. Ej, rozbił się właśnie mój helikopter tam był.
A!
Mój helikopter tam leżał.
Strzały! Wracamy! Wracamy! Przecież my tu chyba zginiemy zaraz! To wszystko się... A, to za baba!
Jedź.
Nie!
Gdzie? Gdzie nasz dom? Gdzie my jesteśmy?
Ej, dosłownie, gdzie ty?
Co to jest? Nie! Co się dzieje? O nie, nie! O, chłopaki!
Nasz namiot! Nie! Uciekajcie, chłopaki.
Ej!
Uciekajcie.
A, co się dzieje? Dobra, Fanifer, dawaj, jedź, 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 jedź.
Czekaj!
O, widzowie, wszystko powoli.
Jestem w naszym domu. Jestem w domu 13, czyli naszym.
O, a.
Ja będę wypatrywał z góry, czy coś się nie dzieje.
Dobra. Dobra, widzowie, jak widzicie, już tu jestem przy domu. Dobra, chodzę. Gdzie ty jesteś, Barty?
Tu na górze!
Szybko zamykaj dom!
Tu na górze!
Zamykam!
Nie, nie.
A, spadłem!
Zamykam!
Auć! Przyczosnąłeś mnie!
A mnie?
Nie!
Poczekajcie, poczekajcie moje auto!
Barty!
Na parku.
Szybko! Szybko! Fanifer! Do bunkru!
Na dole jesteście?
Tak, na dole, na dole! Dobra, dobra. Jesteśmy w bunkrze. Widzowie, nie wiem, ile my jeszcze przetrwamy. Nie wiem, ile my jeszcze przetrwamy, ale to po prostu skandal.
A, ała, ała, moja kość ogonowa, ała.
Boję się totalnie, nie wiem, co w ogóle mamy robić. Jesteśmy tutaj na razie bezpieczni, mamy zapasy jedzenia na rok. Nie wiem,
No.
Ała.
może potem idziemy zobaczyć, co się dzieje. Słuchajcie, na razie zamierzamy tu zostać. Jak coś, to będziemy wychodzić na zwiady, bo wiecie, jesteśmy wojskiem.
Pomóż.
Co?
Ej! Ej, ja tu patrzę na mapę.
Pani Per.
Ej, chłopaki!
No.
Chłopaki!
Czekaj, czekaj, bo gram w Fortnite'a.
Sytuacja krytyczna! Ej! Sytuacja
Może ci pomógł, Marcin.
Chodźcie tu, gdzie wy jesteście?
Co się stało?
Chodźcie! Trzeba bombardować! Szybko, chodźcie, patrzcie, co znalazłem! Panel do bombardowania.
No. O nie, bombardino krokodilo!
Tu będziemy bombardować ich! Dawajcie! Bombardujemy! A, ale wybuchy! No, widzowie!
Gdzie?
A!
Ukradnij jedzenie! Ukradnij wszystko, co możliwe.
Cięcie. Ej, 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 podpalcie dom, podpalcie dom.
Ej, to jest jakiś typ. Ej, on mnie zbanował, ktoś mnie zbanował.
Ale jak to cię zbanował? Ej, Barty, chodź tu.
No siema. Ty, dobra, tepam się. Pyk, pyk, pyk.
Barty, dom podpal. Barty, dom podpal.
No już, ale ja jestem zbanowany.
Jak to zbanował? A, to poczekaj.
Widzowie, no ej, nasz dom się pali, nasz dom się pali.
Słuchajcie, bombardowaliśmy to wszystko, ale teraz to się tak skończyło, że jesteśmy, słuchajcie, w bunkrze i teraz wszyscy tutaj leżymy i nie wiem, czy my to w ogóle
Wszystko się pali, wszystko.
Wszystko się pali, całe miasta, bo zreset, słuchajcie, okazało się, ej, ale w sumie może wyjdziemy zobaczyć, czy już jest tego, czy już jest po wszystkim.
Helikopter nam się pali.
Jak to nam się helikopter pali? Nie! Nie! Heli! A, gorące!
Helikopter
Gorące! A! Szybko, chodźcie na górę! Chodźcie na górę jakąś! Chodźcie na jakąś górkę! Szybko, chłopaki! Szybko!
Uciekamy z tego domu.
Siadajcie! Siadajcie na górkę jakąś jedziemy! Na górkę dawaj!
Ej, dom nam zniknął. Spalił się.
Ej, dobrze, że wyjechaliśmy, bo tak to byśmy się spalili. Ej, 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 Fanifer.
Ej, słyszycie to?
Ej, Fanifer, co ty masz za mundurek?
O,
Co to jest za mundurek?
Ej, ktoś tam strzela.
Jak tam poszukiwania?
Polski.
no nie wiem.
Ale to nie jest przecież nasz mundurek.
Jak nie nasz? Przecież my w Polsce jesteśmy.
Ale patrz na mój mundurek, a patrz na twój.
No i trudno się mówi. Ej, auto, rozbiliśmy się tu.
No, a tak, piu, piu, piu.
Dobra. Nie wiem, co się tu dzieje.
Jest. Dobrze, że przynajmniej. Ej, co się dzieje, Anifer?
Co to jest? Co to jest?
Ej, ej, co to jest?
Ej, kto to jest? Gdzie jest Fanifer?
Kto to jest?
Gdzie jest Fanifer?
Ej, ej, a.
Co to jest? Nie dam rady tego Nie dam rady. Dawaj, samochód.
Barty, uciekaj, Barty,
Uciekam.
Barty, na mnie jest już za późno. Ja już umarłem.
Nie, o, nie, nawet tak nie mów. Ja umieram. Na mnie jest już za późno. Mam nadzieję, że widzowie podobała Wam się ta seria. Jeśli chcecie więcej serii na tym kanale, zapraszam po suba i lajka. Powodzenia.